Dobra, zaczynajmy.
Mhm. Najpierw włączę ci gotową wersję tego kawałka, zobaczysz, jak to wygląda, a potem wskoczymy w tryb edycji. Wchodzisz do Braindance'u za trzy, dwa, jeden.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz. Sprzedajemy Braindance tym świrom ze studia.
Jasne, jasne, jasne.
I pamiętaj, wszystko na maksymalnej pompie. Oni płacą za adrenalinowy high. Okej, wchodzisz!
Na ziemię! Na ziemię, kurwa, wszyscy! Gleba, powiedziałem! Kasa! Ty, dawaj, kurwa, kasę, bo cię zajebie jak pierdolonego psa!
W porządku, już, ja...
No ruchy, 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 kurwa, co? Chcesz zarobić kulkę?